Czy wszyscy mają kuperty?
No tak, koperty właśnie. Nauczyciele, lekarze i cała reszta budżetówki. Tylko te koperty i koperty.
Przyniosli swoją kupertę maślana?
Nie, no jasne, oczywiście. Nieważne, czy mam zeszyt, książki, drugie śniadanie. Grunt, żebym miał kopertę.
No więc?
Mam, mam! Ale nie licz, czy coś do niej włożę.
Przyjrzyjcie się swoim kupertom. Tutaj z przodu umieszczamy imię, nazwisko i adres adresanta.
Kogo?
Adresanta, Anusiak, to osoba, do której wysyłamy list.
Aha.
Z tyłu, na zamknięciu lub tutaj w rogu możemy umieścić dane nadawcy. Imię, nazwisko i adres nadawcy, czyli osoby, która wysyła list. Czyli nasze dane, Anusiak.
Aha!
A Czesio nie rozumie.
I nikogo tu nie dziwi.
Łaski bez.
A na koniec najważniejszy znaczek. Znaczek przyklejamy tu, w tym rogu, nad adresem adresanta. Weźcie teraz swoje znaczki. Czy wszyscy macie swoje znaczki? Czesiu?
Czesio znalazł w kryjówce.
A teraz naklejamy. Proszę, wszyscy liżą znaczek i naklejają na swoją kupertę.
Jakie pysznuśne.
Czesiu, na Boga, poliż znaczek.
No polizałem, że...
Ale nie z tej strony! Poliż od strony kleja!
Znaczy nie obrazek?
Tak, Czesiu, nie obrazek.
Z tej strony jest jeszcze dobruśniejsze.
A teraz proszę, wszyscy liżemy.
Oh no! Ten klej ma przecież kalorie!
O co ci chodzi, dziecko?
Ja jestem on diet, bo dbam o linię, a ten klej ma kalorie i ja go nie poliżę!
Matko Bosko Częstochowsko, patrzysz i nie grzmisz.
Czesio może polizać!
Mój też!
Czesio, mojego też polisz.
Dobrze, list bez naklejonego znaczka na pewno nie dotrze do adresa. Czyli tam, gdzie ma dotrzeć Anusiak.
A ze znaczkiem dotrze?
Tak, na pewno. Może. Jednak znaczki służą nie tylko do wysyłania listów. Na znaczkach, podobnie jak na banknotach i monetach, możemy upamiętnić ważne osoby i wydarzenia. Znaczki można też zbierać. Zbierać, Anusiak.
To się nazywa filatelistyka.
Ta, akurat. Nie ma takiego słowa.
Jest, Anusiak! I na następnej lekcji jutro o tym właśnie porozmawiamy. Wiem, że wielu z was zbiera znaczki. Przynieście swoje kolekcji.
No, a jak ktoś nie ma?
Czemu ty nie jesteś na zwolnieniu, dziecko?
Bo nie jestem chory.
To może warto zmienić lekarza. Pana!
Weź się sam polisz, pacanie.
No już, dzieciaczki, już, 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 siadamy w ławkach.
Higienistka?
Dzień dobry.
Dzień dobry, Czesiu. Właściwie to dzień dobry, tak do wszystkich.
A gdzie pani Frał?
Poszła na pocztę.
W godzinach pracy. No, mówiłem, budżetówka.
Podobno mieliście przynieść...
Ja mam dwa klasery.
Konieczko, my mamy dwa klasery.
Jakie znów klasery? Przecież miałeś przynieść znaczki.
Ktoś jeszcze? <laughs> Bardzo dobrze. Widzę, że filatelistyka nie jest wam obca.
A tam takie zabawy dla kujonów.
Nie znasz się, Anusiak.
A ty masz cztery oczy.
Filatelistyka wcale nie jest zajęciem dla wąskiej grupy inteligentów. To bardzo popularne hobby. Zresztą znaczki, podobnie jak monety <laughs> i dzieła sztuki, to bardzo dobra inwestycja.
Zaraz, zaraz, zaraz. To ile taki znaczek może kosztować?
Na wolnym rynku?
A jest jakiś inny?
No, niektóre są warte kilka, kilkanaście czy kilkadziesiąt złotych.
Ty, no to o czym my tu gadamy?
Ale są też takie, które warte są kilka, kilkanaście, a nawet kilkaset tysięcy złotych.
To żeż w kaps dziuni. Konieczko, co ty tam masz najcenniejszego?
No, ozdobą mojej kolekcji jest zdecydowanie unikatowa seria sportowa z Bora Bora. Ciekawostką jest to, że to seria z małamyszem.
No, bardzo ładne, niestemplowane. Masz nawet blok z kryształową kulą. Ale, no znam tę serię. Brakuje ci znaczka z telemarkiem.
Ale...
No to ile to będzie?
Może 100 złotych? Seria jest niepełna. Bez tego znaczka traci na wartości 90%.
No ale to przecież tylko jeden znaczek.
Nie o to chodzi. W filatelistyce rządzi prawo serii.
Chwileczkę. 90%, stóweczka to będzie...
Proszę pani, a czy to o taki znaczek chodzi?
Ja pierdziu, mała mysz w telemarku.
Czyli cała seria to będzie... Oż ja pierdyle.
Karolina ma ten znaczek. O, świetnie!
Zaraz, zaraz, ej! Jakie świetnie! Karolina, dawaj ten znaczek!
No way!
Nikt cię nie pyta o zdanie, Sramko.
Zamknij się, Esie!
Spokojnie, dzieciaczki. Właśnie dochodzimy do istoty filatelistyki.
Czyli?
Chodzi o to, by kolekcjonować, zbierać, wymieniać z innymi kolekcjonerami, a czasem zdobywać z wielkim poświęceniem.
Aha. Karolina, zamienisz się?
A co nam możesz zaproponować?
No tobie akurat możemy zaproponować otwarte złamanie czaszki.
Anusiak, nie wcinaj mi się w interesy.
O nie! Angelika to moja koleżanka! Nie wymieniam się z wami!
Anusiak, dzięki.
No chciałem pomóc.
I mała mysz w telemarku poszedł się